Rozmowa dnia.
Wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński dzisiaj jest naszym porannym gościem. Witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Województwo łódzkie jest cały czas w czołówce regionów, jeżeli chodzi o liczbę zakażonych koronawirusem. Panie wojewoda, czy możemy powiedzieć, z czego to wynika? Jakie są przesłanki, dlaczego tak się dzieje?
No tutaj uważamy, że po pierwsze województwo łódzkie jest województwem centralnym, dużo osób przemieszcza się przez teren naszego województwa, więc tu łatwiej rozsiewać chorobę. Po drugie, no mieliśmy do czynienia z przypadkami koronawirusa w Nowym Mieście nad Pilicą, to jest tuż obok województwa łódzkiego na granicy z województwem mazowieckim, więc te przypadki z województwa mazowieckiego miały wpływ na liczbę zachorowań w powiecie opoczyńskim i w ogóle u nas. No i trzecia rzecz to jest takie, jeżeli chodzi o zachorowania, fakt, że jedna osoba jest w stanie zarazić bardzo dużo osób, nawet trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. I niestety no, mieliśmy z takimi przypadkami u nas w województwie do czynienia i dlatego stąd ta liczba.
Czyli to znaczy, że w związku z tym, że jesteśmy centralnie położonym województwem na mapie Polski, jest tak, że niektóre osoby, które przejeżdżają, również poruszają prze, się przez nasz teren, mogą powodować to, że te zakażenia się pojawiają częściej?
To znaczy tak było wcześniej, tak? I ja uważam, że to jest jeden z czynników. Najważniejszym jest to ognisko w Nowym Mieście nad Pilicą i przypadki zarażenia przez jedną osobę bardzo wielu osób, bo jeżeli nosiciel wirusa bywał w sytuacjach społecznych tego rodzaju, gdzie spotykał się z trzydziestoma, pięćdziesięcioma osobami naraz, to był w stanie zarazić kilka osób od razu. I stąd, stąd te wyniki. No ja nie chcę mówić konkretnie, bo ja wiem, jakie są przypadki poszczególne. Nie mogę stygmatyzować nikogo, ale mieliśmy do czynienia z takimi wypadkami w województwie łódzkim i dlatego bardzo uczulam wszystkich, żeby nie wychodzili, nie spotykali się z innymi ludźmi, bo naprawdę o zakażenie łatwo.
Bo ja też się przy okazji tej sprawy liczby zachorowań na terenie województwa łódzkiego zastanawiałem, że może jest też tak, że my tutaj w regionie, w Łodzi robimy znacznie więcej testów i znacznie więcej osób badamy, dlatego mamy takie wyniki.
Ja nie porównuję liczby testów z innych województw. Myślę, że wszędzie jest podobnie. Ja wiem, że robimy tyle testów, ile jest potrzeba. To jest też ważna informacja, dlatego że to nie chodzi o to, żeby po prostu robić tyle testów, ile się tylko da maksymalnie. Służby epidemiologiczne określają, którego dnia należy od osoby pobrać wymaz, aby odpowiednio stwierdzić, czy ta osoba jest chora, dlatego że wirus potrzebuje kilku dni na inkubację, więc inspektor sanepidu określa, kiedy osoba poddawana badaniu miała ostatnio kontakt z osobą zarażoną lub taką, o którą podejrzewamy o zarażenie.
I dopiero w siódmym, ósmym, dziewiątym, czasem dziesiątym dniu od tego kontaktu przeprowadzany jest test. Więc biorąc to pod uwagę, jeżeli mamy ogólną liczbę osób w kwarantannie powyżej pięciu tysięcy, to jest oczywiste, że nie jest tak, że jednego dnia przyjedziemy i wszystkie pięć tysięcy osób przebadamy, bo byłoby to bezcelowe. Badamy te osoby, które są właśnie w dziewiątym, siódmym, ósmym dniu od kontaktu. I dlatego każdego dnia jest inna liczba badań, ale nie ma żadnej kolejki w województwie łódzkim. Wszystkie testy są przeprowadzane. No szczególnie teraz jesteśmy w komfortowej sytuacji, że mamy to trzecie laboratorium dzięki wysiłkowi wspaniałych lekarzy z Uniwersytetu Medycznego.
Ale są też dobre informacje, panie wojewodo. Pierwsi pacjenci zakażeni koronawirusem w Łodzi opuścili szpital zakaźny. To znaczy, że tutaj to leczenie prowadzone w dwóch jednostkach na terenie województwa łódzkiego jest właściwe i skuteczne?
Znaczy mamy, to prawda, mamy dwie panie, jednego pana, którzy są zdrowi. To znaczy, że dzień po dniu zostały przeprowadzone na nich testy na obecność koronawirusa i oba testy wykazały wynik negatywny, a wcześniej byli chorzy. Tutaj no, trudno, nie jestem lekarzem, trudno mi się wypowiadać na temat skuteczności leczenia. Na pewno nasza kadra, jeżeli chodzi o zakaźników, personel Szpitala Biegańskiego, pozostałych czterech na terenie województwa łódzkiego szpitali zakaźnych, jak i szpitala w Zgierzu, jest, to są profesjonaliści i wiedzą, co oni robią. Mamy to szczęście, że te przypadki, które były do tej pory, są to przypadki głównie osób, które przechodzą koronawirusa w sposób dobry i możemy mówić o pierwszych trzech pozytywnych no, przypadkach osób, które wyzdrowiały.
Dwa szpitale na terenie województwa łódzkiego są tylko i wyłącznie przeznaczone na leczenie osób zakażonych koronawirusem. Panie wojewodo, czy to jest na ten moment w tej chwili sytuacja optymalna? Nie potrzebujemy nic więcej.
To była sytuacja optymalna, tak, dlatego że racjonalnym było nie rozprzestrzenianie pacjentów chorych na koronawirusa po wielu szpitalach, gdzie w czterech szpitalach byłoby po dwóch, po dwóch, trzech pacjentów, więc wszystkich ich kierowaliśmy do szpitala biegańskiego. Obecnie mamy sto czterdzieści cztery zachorowania na koronawirusa w województwie łódzkim. Mamy przypadki zdiagnozowane w powiecie opoczyńskim w związku z tym zakażeniem wewnątrzszpitalnym w Nowym Mieście nad Pilicą w województwie mazowieckim, więc dokonujemy odpowiednich zmian organizacyjnych, jeżeli chodzi o walkę z koronawirusem i również szpitale zakaźne w Radomsku i w Tomaszowie Mazowieckim będą teraz przyjmowały pacjentów chorych na koronawirusa. Oczywiście Szpital Biegańskiego w Łodzi, jak i szpital w Zgierzu dalej będą również takich pacjentów przyjmować.
Dobrze, to panie wojewodo, to ja dopytam i uściślę, czy te szpitale w Radomsku i w Tomaszowie będą wyłączone z pozostałego leczenia, tylko będą zajmowały się leczeniem osób zakażonych?
Nie, nie, bo to są szpitale, gdzie są oddziały zakaźne, czyli te które są wyspecjalizowane w leczeniu chorób zakaźnych, nie tylko koronawirusa, ale również innych tego rodzaju chorób, więc nie od początku braliśmy pod uwagę te cztery szpitale. Zresztą każdy z szpital bełchatowski, radomszczański, tomaszowski, szpital Biegańskiego zostały przez pana premiera Morawieckiego dofinansowane. Szpital Radomszczański i szpital Tomaszowski kwotą prawie miliona, każdy po milionie złotych, właśnie na, tak, na taką okoliczność przyjmowania pacjentów z koronawirusem, więc oczywiście będą leczyli innych pacjentów, a oddziały zakaźne są to miejsca wydzielone specjalnie i nie będzie takiej potrzeby, żeby rezygnować z przyjmowania innych pacjentów.
Jeszcze na koniec tej pierwszej części naszej rozmowy, tej części medycznej, zapytam, czy ma pan takie sygnały, że inne placówki medyczne w regionie, e, które zajmują się leczeniem pozostałych pacjentów, mają problem na przykład z zaopatrzeniem w środki bezpieczeństwa?
Znaczy szpitale zgłaszają cały czas zarówno do Ministerstwa Zdrowia, jak i do podległych mi służb swoje zapotrzebowania, które my analizujemy, dlatego że no, określenie, ile maseczek, ile kombinezonów jest potrzebne konkretnemu szpitalowi, nie zależy tylko wyłącznie od dyrektora tej placówki, ale również wymaga pewnej racjonalizacji, dlatego że szpital Biegańskiego, gdzie mamy pacjentów czterdziestu, którzy są chorzy na koronawirusa, potrzebuje zdecydowanie więcej takiego sprzętu niż inna placówka, która jest w sieci, załóżmy szpital w Rawie Mazowieckiej, który takich pacjentów przyjmować wiemy, że nie będzie, a istnieje tylko ryzyko, że w złym obiegu pacjentów w, w, pomiędzy na przykład przychodnią albo sanepidem mógłby się tam znaleźć pacjent z podejrzeniem. Więc to są dwie zupełnie różne sytuacje zagrożenia i my musimy racjonalizować i brać pod uwagę potrzeby tych placówek, gdzie naprawdę są pacjenci koronawirusowi. Oczywiście będziemy dzielić te środki w sposób racjonalny i szpitale nawet dzisiaj otrzym-, będą otrzymywały, a wczoraj otrzymywały tego rodzaju środki.
Wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński jest dzisiaj naszym porannym gościem. Pierwsza część rozmowy za nami. Zapraszam Państwa na drugą część do internetu, a widzów telewizji po ósmej trzydzieści do telewizji na powtórkę naszej całej rozmowy.
Dziękuję.
Panie wojewodo, to teraz sprawy związane również z koronawirusem. Od wczoraj obowiązują w Polsce zaostrzone zasady poruszania się. Czy wiemy dokładnie, kto jest odpowiedzialny na przykład na terenie województwa łódzkiego za takie egzekwowanie tych przepisów kwarantanny?
Znaczy te przepisy po pierwsze dotyczą każdego z nas i jest to prawo powszechnie obowiązujące obecnie w Polsce. Zatem każdy musi się do nich stosować. Podmioty, które są obowiązane do przestrzegania i pilnowania przestrzegania tych przepisów, to oczywiście są funkcjonariusze policji, innych służb porządkowych, jak i oczywiście sami przewoźnicy, na przykład jeżeli myślimy o transporcie zbiorowym.
To rozumiem, że był, była odpowiedź na moje pytanie, tak?
A nie?
To ja dopytam, to ja do, okej, okay, rozumiem, to ja dopytam.
No bo no, śmiało.
Czy, czy ma pan jakiś szczególny nadzór nad, nad tymi służbami bezpieczeństwa, które będą zajmowały się egzekwowaniem tych zaostrzonych przepisów?
Nie, nie sprawuję specjalnego nadzoru.
Mhm.
Ja jako wojewoda oczywiście sprawuję nadzór nad policją, nad, nad Strażą Pożarną, nad, nad sanepidem, nad innymi inspekcjami, ale one w ramach swojej działalności merytorycznej odpowiadają w ramach swojej hierarchii służbowej i to one zdają sobie sprawę, jakie jest teraz są wprowadzone przepisy i w jaki sposób, jakie mają środki.
Wiedzą dobrze, co mają robić, tak?
Tak, ja, trudno by było, żeby wojewoda czy polityk miał wpływać na to, komu wręczać mandaty, a komu nie. Te służby wiedzą i są zobowiązane na gruncie obowiązujących obecnie w Polsce przepisów do realizacji tego rozporządzenia ministra zdrowia na terenie województwa łódzkiego.
Panie wojewodo, wczoraj rząd zaakceptował pakiet ułatwień dla przedsiębiorców i pracowników. W piątek ten pakiet ma przyjąć, te rozwiązania ma przyjąć Sejm. Gdy one wejdą w życie, czy wojewodowie będą w jakiś sposób nadzorowali tę pomoc?
Na tym etapie nie wiem nic o roli wykonawczej wojewodów w ramach tych projektów, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to oczywiście podejmiemy się tego w trosce o przedsiębiorców województwa łódzkiego, bo cały czas zbieramy różne sygnały, petycje, informacje, stanowiska od, od przedsiębiorców, jakie rozwiązania powinny znaleźć się w tych projektach rządowych, jakie poprawki ewentualnie posłowie powinni złożyć. Ja skrupulatnie przekazuję te wszystkie informacje do Warszawy i one są brane pod rozwagę w czasie prac nad tymi projektami.
Ja rozumiem, że pan również obserwuje to, jak się zachowuje samorząd wojewódzki, marszałek i, i, i samorządy lokalne, czy prezydent Łodzi, bo oni także, te samorządy także decydują się na to, żeby we własnym zakresie podejmować pomoc związaną z przedsiębiorcami i pracownikami.
Mhm. No oczywiście, no ale tutaj y, ogromna rola samorządów, podejmują kroki, ja je oczywiście przyglądam, ja je pochwalam, jeżeli one służą przedsiębiorcom. No tutaj też warto wspomnieć o tym, co ogłosił marszałek województwa łódzkiego, czyli o tych stu siedemdziesięciu milionach złotych ze środków unijnych, środków krajowych łączonych na walkę z koronawirusem. Wirusem to jest, nasze województwo jest unikalne w skali kraju, że samorząd wojewódzki aż tak intensywnie będzie pomagał w walce rządowi z koronawirusem. Ale oczywiście dostrzegamy też inne inicjatywy innych włodarzy samorządowych. Ja chcę powiedzieć, że wszystkie spory, jakie czasem śledzimy w przestrzeni publicznej w normalnych, normalnej sytuacji, obecnie wygasły. Współpraca wszystkich jest nakierowana na walkę z koronawirusem. Nie ma żadnych politycznych partykularyzmów, nikt nie myśli o żadnych partiach politycznych. Wszyscy się ze sobą współpracują, rozmawiają i to jest godne pochwały. Ja mogę powiedzieć, że jestem dumny ze wszystkich samorządowców województwa łódzkiego.
To na koniec zapytam, czy są jeszcze jakieś kwestie związane z epidemią, które są ważne i, i o których powinniśmy jeszcze dzisiaj rano powiedzieć?
No pamiętajmy, że jest to wirus zaraźliwy i to nie jest tak, że osoby powyżej pewnego wieku sześćdziesięciu lat są bardzo zagrożone. One są bardzo zagrożone, ale dlaczego? Dlatego, że ktoś może ten wirus do nich przynieść. Dlatego dwudziestolatkowie, trzydziestolatkowie czy nawet dzieci muszą o tym pamiętać, że mogą być nosicielami wirusa, przez co mogą go podać swoim dziadkom, wujkom, rodzicom. To jest bardzo groźne, dlatego należy stosować się do zaleceń ministra zdrowia i jego rozporządzeń, należy ograniczyć kontakty, należy unikać, nie podawać ręki, być dwa metry od siebie, zachowywać wszystkie zasady higieny, no i przeczekać ten czas, bo pamiętajmy, im teraz bardziej w sposób rygorystyczny będziemy podchodzili do tych wszystkich zakazów, będziemy unikali kontaktów i ten wirus nie będzie się rozprzestrzeniał, tym szybciej Polska jako kraj i jako gospodarka wyjdzie z tego wszystkiego, za co ja trzymam kciuki i tego wszystkim życzę Państwu i sobie oczywiście.
Wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński był dzisiaj naszym porannym gościem. Panie wojewodo, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa dnia.